Oto 10 ciekawostek o serze. 1. Pierwsze sery pojawiły się już w starożytnym Egipcie i Mezopotamii. 2. Najstarszy zachowany ser pochodzi z Chin i ma ponad 2000 lat. 3. Francja jest uważana za królestwo sera i produkuje ponad 1000 rodzajów sera. 4. Parmezan, jeden z najbardziej znanych serów na świecie, musi być wytwarzany tylko z mleka z regionu Parmi we Włoszech. 5. Podczas produkcji sera wykorzystuje się kulturę bakteryjną, która przekształca cukier z mleka w kwas mlekowy, co powoduje zgęszczenie mleka i tworzenie się sera. 6. Najdroższym serem na świecie jest ser z białych trufli, który kosztuje około $1000 za funt. 7. W krajach muzułmańskich nie produkują się tradycyjnie sery, ponieważ tradycja ta nie pozwala na spożywanie mleka poza okresem karmienia. 8. W Polsce najbardziej znanym serem jest oscypek, tradycyjny ser produkowany z mleka owczego w Tatrach. 9. W Grecji sery feta i halloumi są bardzo popularne. 10. Roquefort, jeden z najbardziej znanych francuskich serów, jest produkowany tylko z mleka owczego i dojrzewa w jaskiniach. Po więcej, polub i zasubskrybuj.